Jezusowa Kardiologia i portal niedziela kropka p l prezentują podcast Umajony. Zaprasza ksiądz Tomasz Podlewski. Odcinek dwunasty.
Maj i czerwiec to takie miesiące, kiedy wielu księży, pewnie nie tylko z diecezji częstochowskiej, przeżywa swoje rocznice święceń kapłańskich. Przy tej okazji nieraz pojawiają się rozmowy na temat powołania i kapłaństwa. Myślę sobie, nieraz w takich chwilach jedyne, na co mam ochotę, to po prostu zacytować fragment księdza Twardowskiego. Przed kapłaństwem w proch padam i przed kapłaństwem klękam. To jest kolosalna tajemnica, jakimi sobie wiadomymi kryteriami kieruje się Jezus, że z tak kruchymi, słabymi, zwykłymi ludźmi, nami, dzieli się swoim kapłaństwem. Lubię, kochani, często uświadamiać sobie, że kiedy kapłan sprowadza Jezusa na ołtarz, to wypowiada Jego własne słowa. Nie mówi w trzeciej, ale w pierwszej osobie. To jest ciało moje, to jest krew moja. Każdy z takich momentów to jest po raz kolejny użyczenie Jezusowi własnego głosu, własnego ciała. Kapłan znowu pożycza Jezusowi własnej woli, a Jezus się tym wszystkim posługuje. Jakby po raz kolejny pod tym się podpisuje i znowu i ciągle przyznaje się do nas, tych swoich księży, do tych naszych zwykłych głosów, do tych naszych słabych, grzesznych ciał, do tej nieraz słabej woli każdego z nas. Ale wypowiadając te słowa, to jest ciało moje, uświadamiam sobie jeszcze jedną rzecz, że zanim jakikolwiek ksiądz na świecie je wypowiedział i zanim nawet sam Jezus wypowiedział te słowa, to była tylko jedna osoba, która mogła te słowa wtedy powiedzieć. Trzymając Jezusa we własnych ramionach, choćby w Betlejem i patrząc w Niego, Maryja mogła sobie powiedzieć, to jest ciało moje, to jest krew moja, krew z mojej krwi, ciało z mojego ciała, bo On ziemskiego Ojca nie ma. Te słowa jakoś szczególnie łączą nas, kapłanów, także z Matką Bożą. W historiach i objawieniach świętych masa jest zresztą takich historii, które nam pokazują, jak bardzo Maryja walczy o kapłanów, jak przyznaje się do nich, jaką szczególną relacją i troską darzy uczniów swojego Syna. I wiem, kochani, od wielu moich braci księży, że nam, kapłanom, bardzo potrzebna jest świadomość, że jest z nami Maryja, że ciągle o nas walczy, że ciągle się do nas przyznaje, że na każdej mszy, kiedy podnosimy ciało jej Syna, ona pierwsza z nami je podnosi, pierwsza je adoruje i uczy nas z miłością nie tylko na nie patrzeć, ale także z czułością je przyjmować. Dlatego dzisiaj chciałem Cię jakoś nieśmiało i pokornie poprosić, przyznawaj się do nas, kapłanów.
Wiem, że pewnie nie tylko niełatwo, ale może nawet coraz trudniej przyznawać się do nas księży, zwłaszcza w środowiskach pracy, w codziennym życiu, może nawet w rodzinach. Ale nawet jeżeli trudno jest przyznawać ci się do księży przed ludźmi, proszę, bądź jak Maryja i przyznawaj się do nas przed Bogiem. Bardzo tego potrzebujemy. Przyznawaj się do nas, Twoich kapłanów, przed Maryją. Mów Matce Bożej o każdym z nas, zwłaszcza gdy nie dajemy rady. My, Twoi bracia kapłani, jesteśmy Ci za taką modlitwę bardzo wdzięczni. Jestem przekonany, że przynoszenie nas, księży, przed oblicze Maryi także i jej sprawi wielką radość. Na koniec przyjmij proszę podziękowanie za to, że nie raz pamiętasz o modlitwie za nas. Przyjmij wdzięczność za każde dobre słowo, za każdy uśmiech, który naprawdę często usuwa chmury z naszego nieba i w tej zwykłej codzienności po prostu nas stabilizuje. I Bogu dzięki, kochani, za to, że w nas, niegodnych widząc ojców, nie przestajecie traktować nas także jako braci, synów, przyjaciół, po prostu ludzi.